Ktoś jeszcze pamięta bajkę o tej szalonej świni, która razem z resztą swojego gangu siała ferment na wsi? Jeżeli odblokowałem ci wspomnienie, to zostaw obserwację. Był to amerykański serial animowany, który kiedyś leciał na jedynce. Emitowany był od dwa tysiące trzeciego do dwa tysiące siódmego roku. Ogólnie cała animacja polegała na tym, że dziadek Prosiak, Duduś Wesołek opowiadał historię swoim wnukom. Ale myślę, że to, co najbardziej zapadło wam w pamięć, to piosenka w wykonaniu Janusza Radka.
Dziadek nasz uwielbiał psoty, bo figle w głowie ma, kto malcem jest. A kto na wsi był, dawno wie już o tym, że nie ma to jak spokojna wieś. Duduś, Ferdek, Tasia i Mela na wsi mają swój ukochany dom. I przygód tak wiele, cały szeroki świat poznać chcą. Wiejskie harce i zabawa, dziadkowych wspomnień słodki czas. Prawie jak w bajce, czy to sen, czy jawa, gdy prosiakiem był dziadek nasz. Kto słuchać chce dziwnych opowieści, niech razem z nami wyrusza tam. Na wszystko to, co w głowie się nie mieści, Duduś ma jak co dnia własny plan.